Cześć, witam Cię serdecznie. W tym wideo powiem Ci, jak zrobić super fajne zdjęcie telefonem komórkowym bez dodatkowych sprzętów, bez dodatkowych programów. Jeden prosty trik, jak zrobić fajne zdjęcie telefonem komórkowym. Dzisiaj jesteśmy na Florydzie, w Miami, na West Palm Beach, w dzielnicy Art Deco, gdzie jest bardzo dużo pięknych, starych budynków, pięknie odnowionych, głównie hoteli. Jeden z nich jest właśnie za mną i będziemy go fotografować i chcę Ci pokazać, jak zrobić fajne, super proste zdjęcie z pięknym trikiem foto. Więc pierwsze co, to zastanówmy się nad kompozycją. Czy nam tu potrzebny kadr pionowy, czy poziomy. Ja osobiście robię kadry pionowe i poziome, ponieważ nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co Ci się przyda, kiedy Ci się przyda i co możesz wykorzystać. Na story pion, na Facebooka normalnie na posta poziom, więc zawsze Ci zachęcam, żeby zrobić pion, a jak zrobisz pion, to potem zaraz zrobić poziom. Ale wracamy do naszej kompozycji tutaj i do hotelu. Mamy Park Center Hotel, bardzo fajne niebieskie kolory, super kontrastują z zielonymi palmami i z niebieskim niebem. Dzisiaj mamy troszkę chmurek, całe szczęście, bo jest dość ciepło, ale zobaczmy, jak możemy zrobić zdjęcie. Prawdopodobnie większość z Was, jakby podeszła, to by zrobiła takie zdjęcie, może jeszcze ktoś by stał przed tym hotelem i wyszłoby coś takiego. Daj znać w komentarzu, czy się ze mną zgadzasz, czy nie. Ale zwróć uwagę, co możemy zrobić, jak zrobimy coś innego, coś więcej, coś fajniejszego, a mianowicie znajdziemy jakąś może kałużę. Jest tu Floryda, jest ciepło, jest bardzo sucho, wilgotno. Znalazłam tu jakiś wyciek wody, ale jak nie masz, nie znajdziesz kałuży, to zawsze możesz z butelki sobie wylać i zrobić trochę refleks na wodzie i wykorzystać to bardzo fajnie do zdjęcia. Więc pierwsze co, to wykorzystamy właśnie wodę. Tutaj mamy nasz hotel, niebieski hotel, a tutaj zobacz, zwróć uwagę, mamy naszą fajną kałużę, gdzie trochę wycieka wody. I pierwsze co, to zrobimy, odwrócimy telefon do góry nogami, żeby kamera była jeszcze niżej i wykorzystamy to odbicie, ten refleks i zobacz, co nam wychodzi właśnie takie zdjęcie. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba. Mam nadzieję, że będziesz dzięki temu małemu trikowi robić jeszcze lepsze zdjęcia. Jeśli tak, to super, daj mi małego lajka. Ja Cię pozdrawiam serdecznie.